Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Pieniądze, jesteśmy w stanie po prostu i tak tą sytuację rozpieprzyć. I znam ludzi, którzy mają, wiesz, dochody milionowe i po prostu e, dwa razy takie wydatki, po prostu nie ma, nie ma końca te, ten wyścig, nie?
To jest fascynujące i to jest bardzo ciekawe, że my też musimy przed samym sobą zasłużyć na posiadanie tych pieniędzy. I rozumiem, jeżeli dobrze to sobie przeanalizowałam, to w takim razie ten proces, który opisałyśmy w całej tej rozmowie, może być analogicznie wykorzystany, tylko pod nowy, pod nowe hasło posiadanie pieniędzy, utrzymywanie pieniędzy, bo te same mechanizmy tutaj działają.
Mhm. Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej. Tak, tak.
Ekstra. Ja tylko chciałam dodać od siebie, że zawsze jest też druga strona medalu, bo są też osoby, które nie wyobrażają sobie nie mieć oszczędności. I na przykład ja mam coś takiego, że mam y, obsesję na punkcie niewydawania pieniędzy.
Mhm.
W pewnych sferach, co też jest mega ciekawe, bo są sfery, gdzie wydaję bez problemu, a są sfery, gdzie mnie to po prostu fizycznie boli.
Mhm. Mhm.
I też poprzez samoobserwację dostrzegłam, że ma to duży wpływ, czy duży wpływ na to, miało to, jakiego rodzaju właśnie szablony y, widziałam dorastając.
Mhm.
I teraz jakby moja <laughs> robota jest nad tym, żeby to zatrzymać i, i, i sobie to jakoś przepracować. Jeżeli chcę oczywiście coś zmienić, bo tak jak powiedziałaś, nie musimy wszystkiego przepracowywać, bo po prostu może nam być dobrze. Jakby też nie, to nie chodzi o to, żeby teraz zachęcać, że wszyscy powinni marzyć o milionach, o posiadaniu tych milionów i obracaniu milionami, bo jakby przesłaniem odcinka nie jest wszyscy powinniśmy mieć pieniądze, tylko zastanowić się może, jaki mamy do nich stosunek, bo on może być toksyczny i z tej strony właśnie jakiejś tam chciwości i ze strony skąpstwa.
Mm, No nie, nie.
Mhm. I to jest moim zdaniem fascynujące, że niezależnie od tego właśnie pod którym kątem do tego podejdziesz, to ta receptura, którą pokazałaś, jest maksymalnie uniwersalna i to jest, to jest, to jest świetne.
Jasne, że tak. Wiesz, powiem Ci, że to wydawanie pieniędzy na przykład i lęk wokół wydawania pieniędzy jest też sygnałem, powinien być dla nas sygnałem. Czyli boję się, że ich zabraknie, boję się, że jednak ten, ten ciągły flow wydaję, wracają, wydaję, przyciągam, nie jest ciągły, że jednak wiesz, no, y, nie możesz nabrać powietrza na zapas i trzymać, musisz wypuścić to powietrze i nabrać z powrotem i wypuścić.
Ekstra przykład.
I tak samo jest, wiesz, tak samo jest z pieniędzmi. To nie chodzi o to, że ja zachęcam do jakiegoś e, szalonego, wiesz, wydawania, bo jeżeli ty na przykład chcesz, dobra, to chcę mieć, to chcę mieć, to jest dla mnie ważne i chcę mieć te oszczędności i to wynika po prostu z mojego chcę, nie chcę, super. Ale jeżeli ty masz, gromadzisz pieniądze, znaczy nie mówię o tobie y, y, osobiście, tylko ogólnie, jeżeli ktoś gromadzi pieniądze i jednocześnie chciałby coś kupić, ale ma po prostu całe, wiesz, y, całą lawinę myśli, wątpliwości, ograniczających przekonań, to warto się temu przyjrzeć. Co to, co tam jest pod spodem tak naprawdę? Czego ja się boję? I moje wnioski nie muszą wcale